Tegoroczne zajęcia i warsztaty zorganizowane dla dzieci cieszą się dużym zainteresowaniem. Czy frekwencja rzeczywiście dopisuje na takich zajęciach?
Tak, oczywiście frekwencja dopisuje. Biblioteka tradycyjnie jak co roku organizuje zajęcia w okresie ferii zimowych dla dzieci. Jest to oferta adresowana głównie dla dzieci młodszych, od, od sześciu do dziesięciu lat. Codziennie odwiedza nas około dwudziestu dzieci, jest to duża grupa, ale korzystają nie tylko z zajęć naszych tu takich o charakterze zabawowym, ale również w czytelni internetowej. Mają do dyspozycji trzy komputery, na których grają na okrągło. Wczoraj było dwadzieścia, też troje dzieci, także frekwencja nam dopisuje.
Jak spędzasz zimowy odpoczynek w bibliotece?
Kolorujemy, malujemy, y, czasami są różne gry, zabawy. Robimy z bibuły, różne kwiatki, prace plastyczne i takie inne.
A czy podczas zajęć dopada cię nuda i znużenie, czy wręcz przeciwnie?
Wręcz przeciwnie.
Zajęcia w tym roku przygotowała pani Basia Cholewa i pani Ania Buchowska. Takim nowum w tym roku jest chusta Klanzy, którą Państwo widzicie tutaj obok. Dzieci bawią się chętnie, ulubiły sobie zabawy z tą chustą. W tym roku to jest właśnie taka nowość. Mamy bardzo dużą frekwencję, także biblioteka w okresie ferii zimowych ma wytężony czas pracy. Jest nas tutaj niewiele, ale naprawdę dajemy z siebie wszystko. I to jest podziękowanie dla całego zespołu, kieruję przy okazji.
A jakiego rodzaju zajęcia przypadły dzieciom najbardziej do gustu?
Jest to okres ferii, a więc dzieci bardzo lubią zajęcia o charakterze zabawowym, takie ruchowe. To najbardziej im odpowiada, a my jesteśmy po to, żeby po prostu sprostać tym wymogom. Dlatego bawimy się wspólnie z dziećmi w różne właśnie zabawy ruchowe.
Kto prowadzi zajęcia w bibliotece?
Zajęcia w bibliotece prowadzi, tak jak mówiłam wcześniej, pani Basia Cholewa oraz pani Ania Buchowska. A my tu z koleżanką, ja i pani Małgosia Gawron, cały czas wspieramy te działania. Także wszyscy pracujemy.